Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii przeglądu i komentarza dla krótkich formatów filmowych, czyli reelsów, TikToków, shortsów, które wy mi podsyłacie. Od ostatniego filmu z tej serii już minęło troszkę czasu i przez ten czas podesłaliście mi masę rolek. I co więcej, masę bardzo ciekawych rolek, z których wybrałem chyba 11 albo 12, które sobie dzisiaj obejrzymy i skomentujemy i zobaczymy, co tam ciekawego na nich można zobaczyć. Ale najpierw mała aktualizacja mojego sklepu internetowego, na którym pojawiło się dużo nowości, w tym takie kompozycje, spreparowane skorpiony, spreparowane ptaszniki, generalnie dużo tego jest. Link zostawiam Wam w opisie i w przypiętym komentarzu. Z ciekawostek dostępna będzie też taka wielka, prawie dwumetrowa wylinka bojgi, która jest w antyramie na czarnym tle. Nie mam pojęcia, jak ja mam to wysłać, ale jest dostępna i tyle. Zaczynamy i lecimy z pierwszym materiałem. Ten materiał jest dosyć oczywisty i wiadomo, co się na nim dzieje, to znaczy ktoś próbuje nakarmić ptasznika, który mu wybiegł na rękę, a jako że jest to Poecilotheria ornata, czyli pająk występujący w Indiach, silnie jadowity, nadrzewny, to takie ukąszenie może skończyć się bardzo niefajnie. Z raportów ukąszeń, które słyszałem na temat rodzaju Poecilotheria, wynika, że takie ukąszenie może skończyć się no kilkoma dniami w bólach i skurczami całego ciała, generalnie nic przyjemnego, natomiast nie to jest najciekawsze na tym filmie. Najciekawsze jest to, czym ten pająk miał zostać skarmiony, bo to jest karmówka, o której być może nie wiecie albo nigdy nie widzieliście, żeby ktokolwiek karmił, na przykład ja, pająki takim rodzajem karmówki. To jest pędrak. Pędraki to są larwy pewnych chrząszczy, między innymi z rodziny żukowatych, które praktycznie całe życie spędzają w ziemi. I przy okazji filmów na przykład o Goliatach czy o chrząszczach Herkulesach mieliście okazję zobaczyć, jak takie pędraki wyglądają. To jest dokładnie to samo i w Polsce w ogóle też możemy spotkać pędraki, bo polska entomofauna, czyli fauna owadzia, też zawiera chrząszcze z rodziny żukowatych. No i właśnie takie pędraki są super źródłem białka, witamin i wszystkich innych składników odżywczych, które są super dla takiego wielkiego właśnie pajączka jak Poe ornata.
Am I dreaming?
A to jest hit, nie?
Or living in my dream?
Coś pięknego. Dobra, wyłączmy muzyczkę. Moi drodzy, to co tutaj widzicie, to jest pająk z rodzaju Typhochlaena, czyli jest to ptasznik nadrzewny pochodzący z południowej Ameryki. Na moim kanale mieliście okazję zobaczyć tylko i wyłącznie Typhochlaena seladonia, czyli tam Brazilian Jewel Tarantula, tak? Piękna, niedawno odkryta, bla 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 bla. Trochę taki trapdoor wśród ptaszników. I rodzaj Typhochlaena zawiera kilka bardzo ładnych, bardzo niedużych i cechujących się skrytym trybem życia ptaszników, które budują takie swego rodzaju klapki z elementów otoczenia na drzewach i tam robią sobie gniazdko. No i właśnie Typhochlaena amma, bo ten gatunek jest tutaj pokazany, to jest jeden z nich i no jest przepiękny, tylko że problem z tymi ptasznikami jest taki, Że one są pieruńsko drogie. Serio, to są już kolosalne kwoty. Pamiętam, jak Seladonia wchodziła na rynek, no to ona kosztowała jakoś 2000 za malucha, a teraz oczywiście jest to mniej, około, nie wiem, 350 zł, coś takiego. Swoją samiczkę za tysiaka kupiłem, a Typhochlaena amma i te inne gatunki typu Coste, typu Raposa, ona teraz ma inną nazwę, no to potrafią chodzić naprawdę no po paręset albo kilka tysięcy złotych, już nawet nie wspominając o dorosłej samicy. W każdym razie przepiękne pająki i kurczę, chciałbym ją kiedyś kupić, tylko że na razie są za drogie. Ha, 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 ha. Dobra, pierwszy film o szerszeniach to jest pokazanie, jak pszczelarze w rejonach, gdzie występują duże drapieżne szerszenie, na przykład takie jak ten, to co jest pokazane tu, no dobra, mój ekran teraz, widzicie, która jest godzina. To, co jest pokazane na tym filmie, to jest Vespa ducalis. To jest jeden z szerszeni, które występują w południowo-wschodniej Ameryce i tam jest ich dużo. Tam jest Vespa ducalis, Vespa analis, Vespa mandarinia oczywiście, do której jeszcze wrócimy w tym odcinku. I to jest między innymi jeden z tych dużych drapieżnych szerszeni, które polują na pszczoły. Więc pszczelarze, żeby znaleźć i ewentualnie zneutralizować takie duże gniazdo szerszeni, posługują się dość prostą, żeby nie powiedzieć prozaiczną, banalną, ale jakże skuteczną metodą tropienia takich gniazd, czyli łapią robotnicę, bo to jest robotnica, przyczepiają jej wstążkę i obserwują, gdzie ten szerszeń leci. Jako że szerszenie mają wręcz fantastyczną zdolność nawigacji w terenie, no i tym sposobem pszczelarze mogą takie gniazdo zlokalizować i zneutralizować po to, żeby szerszenie nie wybijały pszczółek. I jeszcze ciekawostka, zobaczcie, jaka ta robotnica jest zajęta. Ona jest zajęta niczym innym jak swoją ofiarą w postaci takiego, to jest pasikonik, nie? Tak, to jest jakiś prostoskrzydły długoczułkowy, ewidentnie został złowiony po to, żeby ją zbajtować i żeby ona była zajęta konsumpcją i no, pobieraniem z niego pokarmu, nie? <laughs> Teraz na chwilę odbiegniemy nieco od tematu stawonogów i pokażę wam pewnego przedziwnego płaza, który jak się okazuje jest salamandrą. Natomiast on mnie urzekł na tyle, że postanowiłem go wam pokazać i hitem jest to, że żeby znaleźć tę salamandrę w internecie, wystarczy wpisać Slender Salamander. Czajcie to? Slender Salamander, czyli no, wąska salamandra. Ta konkretnie salamandra to jest Batrachoseps gregarius. To jest jej naukowa nazwa i naturalnie możemy ją znaleźć w Kalifornii. Co więcej, te salamandry w odpowiednich warunkach, z tego co czytałem, mogą żyć tak powiedzmy gromadnie. Co jest super widokiem, szczególnie że ona wygląda jak jakaś abominacja zwierzęcia. Serio, już nawet tilikwa, którą mamy u nas na wystawie, ma lepsze proporcje ciała do nóżek, a to jest jakiś hit. W każdym razie, no w Polsce niestety nie mamy, w Polsce mamy salamandrę plamistą, czyli naszego rodzimego płaza, oczywiście chronionego, no a w Kalifornii możemy spotkać takie oto cuda. Następny temat to nie jest film, a raczej pokaz slajdów, ponieważ bardzo wiele osób pytało się mnie, czy na świecie faktycznie istnieją pająki, które potrafią same siebie imitować na pajęczynie.
Tak. Są takie pająki. Co więcej, są pająki, które nie tylko potrafią siebie imitować, czyli stworzyć jakby kopię pająka z pajęczyny i upchać tam różne elementy otoczenia tak, żeby to faktycznie wyglądało jak pająk. Są pająki, które potrafią udawać kupę, na przykład ptasią. Są pająki, które potrafią z pajęczyny zrobić sztucznego patyka i jeszcze masa, masa innych przykładów. I tutaj macie kilka z nich. Niestety nie dogrzebałem się do tego, jakie to są konkretnie gatunki i rodzaje. Trzeba by nad tym przysiąść. Natomiast świat pająków jest na tyle niesamowity, że takie rzeczy naprawdę się dzieją, to nie jest AI i pająki potrafią z sieci konstruować przeróżne rzeczy. Jeden z takich ciekawszych przykładów na konstrukcję z pajęczyn jest chociażby stabilimentum, czyli taka gęsta struktura, którą tworzą nasze rodzime tygrzyki paskowane i to wygląda tak, że po prostu mamy taki biały pasek pośrodku pajęczyny. To jest najprawdopodobniej po to, żeby wzmocnić pajęczynę i takiego procesu możecie uświadczyć u nas latem, kiedy wyjdziecie na pierwszą lepszą łąkę. To jest super materiał. Jezu, jak ja chciałem to pokazać. Słuchajcie, to co tutaj widzicie, to jest, nie wiem jak to po polsku można nazwać, tak wiecie, no w skrócie nocne polowanie na ćmy. Czyli rozstawiamy białą płachtę, włączamy lampkę UV najczęściej i czekamy, aż ćmy do nas zlecą. W Polsce może mieć to fajny efekt, jeżeli jesteśmy w środku lasu lub na jakiejś polanie graniczącej z lasem. Natomiast to, co tutaj widać, to jest, o ile tak patrzę po faunie i chyba w opisie też było, Borneo. No ewidentnie jest to fauna południowo-wschodnioazjatycka, natomiast to, co jest najfajniejsze, to jest pokazanie i pewnej ćmy. O, jest, właśnie to. Tak, to jest prawdziwa ćma. Co więcej, jest to samiec, a konkretnie jest to samiec pawicy z gatunku Actias menas. Takie pawice od czasu do czasu można hodować w Polsce, to wszystko zależy od dostępności materiału hodowlanego, natomiast one naprawdę mają takie długie ogony, znaczy samce, samice mają trochę krótsze ogony, w ogóle u nich jest bardzo duży dymorfizm płciowy, samice wyglądają totalnie inaczej, one są takie trochę bez wzoru, też mają te takie cztery plamki na skrzydłach, ale no wyglądają generalnie inaczej i one są ogromne, nie? Nie wiem, czy tutaj jest pokazana skala wielkości, ale te ćmy z ogonami są takie. Naprawdę, to są przegiganty. I bardzo chciałbym kiedyś, jeżeli to się uda, uczestniczyć w takim czymś, i to nieważne, czy w Peru, czy w Boliwii, czy gdziekolwiek, takie nocne łowienie ciem i zobaczenie nocnej fauny, na przykład dżungli, w ogóle rozwałka. A, świerszczyki cykają, tak. <laughs> To jest też fajny film, trochę słabej jakości, ale bardzo fajnie obrazuje pewien efekt, którego chyba jeszcze wam nie pokazałem tutaj na kanale. Przy okazji jakiejś wycieczki do Grecji może uda się to pokazać. Moi drodzy, ten pająk nie jest posypany brokatem, nic z tych rzeczy. Jest to pająk z rodziny Lycosidae, czyli po polsku z rodziny pogońcowatych i najprawdopodobniej jest to rodzaj hogna albo lykoza, a te pająki właśnie z rodzaju hogna, lykoza i inne rodzaje z tej rodziny mają to do siebie, że noszą młode na swoim grzbiecie. I to kiedyś wam pokazywałem. Taką dużą samicę i ona miała mnóstwo małych, które co więcej, jak się ją tam pomerda, to się rozpierzchają, a potem wracają na samicę. Coś pięknego. Natomiast te kolorowe plamki właśnie, które widać na tym filmie, to nie jest brokat, to są Oczy tych maluchów. Rozumiecie to? Tam ktoś widziałem w komentarzu napisał, że one mają różny kolor oczu, co można tak to trochę rozumieć, natomiast to jest światło odbite od oczu maluchów i jako że tych maluchów jest tam bardzo dużo, może być ich kilkaset, no to właśnie to daje taki efekt, że tarantula z małymi na grzbiecie jest świecąca w świetle latarki. To jest super film. Chyba jeszcze nie pokazywałem wam tego na kanale i szczególnie z dźwiękiem, bo ten film musi iść z dźwiękiem, żeby zobaczyć, że niektóre motyle, bo nie tylko chrząszcze, nie tylko pająki, motyle również posiadają zdolność tak zwanej strydulacji. O strydulacji myślę, że już wiecie bardzo dużo, jako że o niej też często dość mówię. Strydulacja, czyli wydawanie dźwięków. A ten motylek, bo jest to motyl, no ćma, ale każda ćma jest motylem, ten motyl przedstawiony na filmie jest to Acherontia atropos, czyli po polsku zmierzchnica trupia główka. Bardzo rzadko w Polsce znajdowany naturalnie motyl, ale jeżeli już go znajdziemy, no to robi kolosalne wrażenie, bo te motyle, wiecie, są no takie w rozstawie. Są bardzo grube, bardzo ciężkie i potrafią wydawać dźwięki. Co więcej, one są nieco takimi wrogami pszczelarzy, ponieważ dorosłe osobniki, czyli motyle, potrafią wchodzić do uli, wyżerać miód i się tam generalnie no paść, tak? One uwielbiają miód, mają specjalne, bardzo krótkie i bardzo mocno schitynizowane ssawki. W przeciwieństwie na przykład do motyli dziennych, które wiecie, mają te takie zwinięte trąbki, no to u nich to wygląda trochę jak sztylet, taki rozwijalny sztylet. I tym sztyletem one przebijają plastry, wypijają miód, no i sobie tam, wiecie, siedzą w tym ulu. Tylko gorzej jak pszczoły się kapną, bo wtedy zabijają taką zmierzchnicę trupią główkę i wtedy pszczelarze znajdują ogołocone truchło tej ćmy właśnie w ulu. No a czasami udaje się uciec. Prześmiesznie skrzeczą, nie? I w ogóle te ćmy też można hodować. One mają bardzo ciekawe gąsienice, które układają się w takiego sfinksa. Super sprawa.
Hey, my people, this is just a warning.
Dobra, tu mamy brytyjski akcent, czyli już wiadomo, o co chodzi.
Please be careful when you put in on.
Moi drodzy, ten film przedstawia pewnego pająka, który jest ukryty w jakiejś szczelinie pomiędzy blachą a cegłą, blachą a ścianą. I tak naprawdę, jeżeli widzimy taki rozkład odnóży, które są czarne i błyszczące, jeżeli wiemy, że jest to Wielka Brytania, to na praktycznie 100% możemy stwierdzić, co to jest za pająk. A jest to Segestria florentina. Pająk, który również jest dostępny do hodowli w Polsce i jego naturalnym domem występowania jest obszar Morza Śródziemnego. Tylko że dzięki obecności człowieka i dzięki najprawdopodobniej transportowi morskiemu ten pająk rozprzestrzenił się na bardzo duży teren i w tym trafił do Wielkiej Brytanii i to już w ogóle miało miejsce kupę lat temu, bo bodajże w XIX wieku i teraz w większości dużych miast na terenie Wielkiej Brytanii można znaleźć właśnie takie pająki. Niestety u nas, z tego co wiem, chyba nie została stwierdzona, ale to musiałbym potwierdzić. W każdym razie, jak coś, mamy je na sklepie, nie? Taka cicha reklama. No ale wracając, przepiękny pająk i ten gatunek ma to do siebie, że samice posiadają niesamowicie ładne, zielone, opalizujące chelicery. Cudeńko. Mamy kolejnego pająka, tym razem z dżungli.
This looked like a spider that would give you powers.
Trochę tak, no. To faktycznie wygląda jak pająk, który dałby człowiekowi moce.
Co to jest za pająk? Tutaj jest pewna zagwozdka, bo na pewno jest to pająk z rodziny krzyżakowatych, czyli Araneidae. Natomiast jeśli chodzi o rodzaj, to nie wiem, to może być albo rodzaj Neoscon, albo rodzaj Araneus. W każdym razie mamy tutaj flagę Wietnamu, więc wiemy, że jest to fauna południowo-wschodniej Azji. No i przepiękny jest ten pająk, naprawdę. Jest dużo ładniejszy niż, no dobra, może nie jest dużo ładniejszy, ale jest nieco ładniejszy niż nasze krajowe krzyżaki, chociaż na przykład taki Araneus alcine, czyli bodajże krzyżak pomarańczowy, u nas też robi robotę. Poszukamy go w tym roku. Kolejny short i ten short przesłało mi naprawdę bardzo dużo osób z prośbą o komentarz. Z grubsza, co tu jest pokazane? No, duży ptasznik. Natomiast dlaczego on się znalazł na środku ulicy? Zakładam, że jest to jakaś południowa Ameryka, bo ptasznik należy najprawdopodobniej do rodzaju Pamphobeteus, ewentualnie Xenesthis. Natomiast jest to, tak? Jest to dorosły samiec, tak. Strzelałbym raczej rodzaj Xenesthis, jeśli mam być szczery. Jest to dorosły samiec, co można poznać po tym, że ma haki na przednich odnóżach oraz ma bulbusy. I teraz co on robił na środku drogi? Ano, robił bardzo prostą rzecz, szukał samicy. Samce ptaszników po osiągnięciu dorosłości, czyli po ostatniej wylince, kiedy właśnie dostają bulbusów, kiedy są już w pełni gotowe do rozrodu, wyruszają ze swoich nor na poszukiwanie życiowej partnerki. I stety, niestety, jako że przez dżunglę również wiodą drogi, jakie wiodą, takie wiodą, no ale wiodą, w tym między innymi ta droga, no to czasami takie pajączki przez taką drogę muszą przejść. I w tym wypadku akurat grupa jednośladowców znalazła takiego przepięknego, dorosłego samca. Trochę marzenie, tak sobie jechać drogą, wiecie, w jakimś egzotycznym kraju i patrzycie, a tu normalnie żywy, dorosły samiec jakiegoś Xenestisa czy pampucha. Coś niesamowitego. I kolejna sprawa, jak sami widzicie, one są totalnie nieszkodliwe. W sensie, no, ziomek na tym filmie po prostu wziął tego pająka, odstawił go w krzaczki, bardzo miło z jego strony, no i pajączek pewnie poszedł sobie dalej szukać samiczki. Kolejny film jest nieco przerażający. Mamy coś, co jest być może koszmarem wielu z was, natomiast jak się okazuje, ten stwór, a konkretnie to jest Giant House Centipede, czyli coś a la wielka domowa stonoga. Mimo że to akurat nie jest dom, tylko to jest jaskinia, bo one też często bywają znajdowane w jaskiniach. To jest pewien parecznik, który jest drapieżnikiem, ma jad, natomiast dla człowieka jest kompletnie nieszkodliwy, ale ze względu na jego wielkość i ze względu na długość jego odnóży, no może przyprawiać o ciarki. Takie domowe stonogi możemy znaleźć też w południowej Europie, natomiast oczywiście z innego rodzaju. To, co jest pokazane na tym shorcie, to jest najprawdopodobniej rodzaj Pteropoda. Kiedyś też nagrywałem chyba o innym gatunku z tego rodzaju. Trochę marzy mi się to hodować, bo to jest dostępne w hodowli, tylko że nie w Polsce. I jeszcze nie znalazłem żadnej oferty, nigdy. Także no zobaczymy, może kiedyś się uda. I pora na ostatni film, chyba najbardziej przerażający, szczególnie dla osób, które boją się os, szerszeni i tak dalej, i tak dalej. Jak to się dzieje, że osoba, która trzyma tyle szerszeni na ręce, nie zostaje ani razu użądlona? I żeby wyjaśnić tę zagadkę, trzeba się przyjrzeć tym osobnikom. I jak się przyjrzymy tym osobnikom, to dostrzeżemy, że po pierwsze, należą one do gatunku Vespa mandarinia, czyli do tego największego, najbardziej okazałego, ponoć najbardziej niebezpiecznego szerszenia na świecie, tak? Czyli szerszenia azjatyckiego. Ale wszystkie te osobniki, które są pokazane na filmie, są samcami. A jak wiemy, samce żądłówek, czyli takiej grupy błonkówek, które no, żądlą, samce nie posiadają żądeł. Żądło jest to przekształcony w toku ewolucji narząd, który kiedyś był pokładełkiem, czyli czymś służącym do składania jaj. Ale jako że na przykład osy, czy szerszenie, czy pszczoły, no wyewoluowały sobie to żądło, to teraz służy im to jako broń. No i skoro to służy do składania jaj, to oczywiste jest, że mogą je mieć tylko i wyłącznie samice, czyli królowe oraz robotnice. Samce, czyli trutnie w przypadku pszczół i nie wiem, jak się nazywają, samce szerszenie, no samce szerszenie, nie posiadają żądeł. Także to też mogliście kiedyś uświadczyć na moim kanale, wiele osób to zafascynowało i wiele osób nie wiedziało o tym, że samce nie mają żądeł, a taki jest fakt. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd krótkich formatów filmowych. Dajcie znać, czy Wam się podobał i będziemy robić więcej takich materiałów, tylko że no muszę poszukać więcej rolek, albo wy mi je podeślecie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!